Zobacz, jak to działa na kobiety, kiedy ty spoglądasz na dorosłą kobietę jak na małą dziewczynkę, uśmiechasz się w duchu i myślisz sobie, ale ona jest słodka, ciekawe, jak teraz się będzie tłumaczyć, co mi powie, dlaczego się nie będzie chciała zobaczyć, ciekawe, jakie wymówki użyje. Jak ona ci mówi, nie mam czasu, to pomyśl sobie, jaka słodka wymówka. Wygeneruj w sobie pozytywne emocje, a potem przełóż te pozytywne emocje na dziewczynę. To jest naprawdę bardzo proste, a kiedy wam dziewczyna mówi, nie chcę się spotkać, nie mam czasu, niestety muszę już iść, wy się blokujecie i generujecie w sobie negatywne emocje. Niektórzy z was być, być może czują strach, yy, <laughs> niechęć do tej kobiety, albo reagują yy, w taki sposób, że no już się boją cokolwiek dalej powiedzieć, zaproponować, albo się stresujecie. Też tak to wygląda. Także generuj w sobie pozytywne emocje i przekaż te emocje dziewczynie.